Gotowi na trzeci tydzień, proszę.
Jedziesz. Wielki Brat ogłasza pary. Jolanta i Gulczas, Anzhela i Jarek, Sasha i Marcin Najman, Monika i Marcin Miller, Michał Solo.
No co ty? Zrobiłeś mi śniadanie?
No tak jak sobie.
Mamy razem również sprzątać.
Mamy pindom zrobić śniadanie i nosić je na rękach od rana do wieczora. Ja, ja przekazuję małą śmietanę. Panowie pójdą do siłowni i przedyskutują swoje propozycje na nowy układ par.
Nowy układ może być, ale beze mnie.
To ja się będę bawiła mężczyznami, a nie mężczyźni mną!
Co się urodziło, powiedz?
Słuchaj, no wujkiem jesteś, właśnie płaczę.
O kurczę.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Wiesz co, Najman, no co jak co, ale o Michała by zazdrosnego, no gdzie Michał do ciebie? No przecież to kurde ma.
Wiesz, co najbardziej w tobie lubię?
Co?
Że masz taki, że jesteś wesołą kobietą.
Ty, no nie, ale powiem wam coś szczerze, trochę przesadza. Czy ktoś mnie może tutaj posłuchać? Każdy, kto jeszcze będzie miał coś do powiedzenia do Saszy, niech ma świadomość, że mówi to do mnie, od dzisiaj.
A Marcina poniosło, bo jest po prostu zakochany w, w, w Saszy.
Mówimy tylko po polsku. Tak próbowali i zdjęli tak, że my i tak, i tak będą tak, razem spać.
tak. Ja nie wiem, czy się goliłeś, a wcale nie ma różnicy, żeby się w ogóle golił.
Pokazują, jak się myjesz! O Boże, nago tak! A, wielki bracie, wyłącz to i siedzę tak. A ja mówię, Marcin, pokazują ci i taka, wiesz, zasunięta. A Marcin mówi...
Ale ma kur... kopyto, nie?
Смотри, это снег, это...
У меня что, день рождения?
Nie tam dzień рождения, это w Polsce normalny dzień, każdy taki. Да, każdy, każdy.
Это, я не верю, я сплю, то, то сын.
Słyszysz?
No właśnie.
W całym domu jestem.
You gotta fight for your right to go! Żegnam was, już wiem, chciałbym, ale siła wyższa jest. Jeszcze raz żegnam was, pamiętajcie.
Ja muszę do przejść.
Kurde, ja już nie wiem.
Marcin.
Do zobaczenia.
Goodbye, my love, goodbye.
Trzymaj się.
Dobra, na razie.
Trzymaj się, bo...
Ale fajnie.